Kochani, myślę, że już nieraz o tym mówiłem, ale jakoś ten temat się we mnie kręci i potrzebuję jeszcze raz wyrazić z tego tu i teraz. Chodzi o kwestię jedzenia, wibracji i przepływu, częstotliwości. Jak sami wiecie, myślę, że to jest oczywista sprawa, że jedzenie, odżywianie wpływa na to, jak my wibrujemy, w jakiej częstotliwości. To, w jakiej częstotliwości wibrujemy, to powoduje komunikację. To powoduje przyciąganie, tworzenie, komunikowanie się, łączenie się z tym, co jest wokół nas. Naturalne będzie to, że tam, gdzie wybieramy coś uwagą, to my zestrajamy się z tym. I naturalna funkcja w naszym funkcjonowaniu, w naszym y, życiu jest to, że tam, gdzie kierujemy uwagę, to z tym się łączymy. Poprzez częstotliwość, poprzez energię. I teraz naturalne będzie to, że z czymkolwiek się łączymy uwagą, to za tym idzie potrzeba zestrojenia się wibracyjnego z tym czymś. I naturalne będzie to, że wraz z tym, co wybieramy, tak też my się odżywiamy. I można się dziwić, że z umysłu będziemy wybierać jakieś diety, jakieś sposoby odżywiania, ale gdy my wybieramy pewien rodzaj życia, to to będzie wpływało na to, by komunikować się z tym życiem poprzez wibrację. A jedzenie jest jednym z głównych elementów, można powiedzieć, kontrolowania wibracji, częstotliwości naszego ciała, naszego mózgu, fal mózgowych, naszej aury. I nie ma czegoś takiego, że my będziemy w stanie się od czegoś oddzielić, by natury rzeczy, to jest natura, że wszystko ze sobą się łączy. My tylko dostrajamy się swoimi częstotliwościami do tego, właściwie to można by byłoby to powiedzieć jeszcze inaczej. My tylko dbając o swoją częstotliwość, tak naprawdę tworzymy tą rzeczywistość. Zestrajamy się z czymś, z tą przestrzenią, że tak naprawdę ta przestrzeń widzi nas w zakresie tej częstotliwości, którą my emanujemy z siebie.
E, tak samo my widzimy tylko to w zakresie, jakim my wibruje, wibrujemy, w naszej częstotliwości. Możemy wibrować w pewnych zakresach i być po prostu niewidzialnymi dla innych obiektów, innych rzeczy. I my możemy nie dostrzegać pewnych elementów ze względu na to, że w zakresie pewnym wibrujemy. A ten zakres jest określany między innymi poprzez to, jak się odżywiamy. I teraz jest to ciekawe, bardzo ciekawe w kontekście co jemy, jak wibrujemy, jaka częstotliwość i jak to wpływa na komunikację z tym światem, który wybieramy. Czy to miasto, czy to natura, czy to bycie z ludźmi, którzy różnie się odżywiają, którzy odżywiają się podobnie, czy co się dzieje, gdy nic nie jemy, gdy nie pijemy, jak ten zakres częstotliwości naszej wibracyjnej się zmienia. Warto się nad tym zastanowić i z czym się wtedy zestrajamy, bo zawsze następuje komunikacja. Próba oddzielenia się zaciska nas w przepływie. To jest ciekawe. A więc, a więc kochani, jeszcze z innej strony. Z innej strony ten temat dla mnie w moim odczuwaniu, doświadczaniu wygląda tak, że to, w jaki sposób się odżywiamy, to na poziomie bardziej nieświadomym, ale no, my się zajmujemy rozwojem, poznaniem samych siebie, więc na poziomie też świadomym jest w nas więcej lub mniej zacisku. To jest tak, że jak mówię o tym, że wszystko związane jest z przepływem, z komunikacją między sobą, życie się komunikuje, my z roślinami, z kamieniami, z, z innymi ludźmi przede wszystkim, z miejscami, to ta komunikacja energetyczna, ten przepływ jest albo bardziej przytłumiony, przymulony, albo jest w takim jestem wszystkim we wszystkim. I, I to jest ciekawe, że sposób odżywiania pokazuje nam, jak my się wewnątrz siebie zaciskamy. Im bardziej jest w nas więcej przepływu, rozluźnienia, tym nasza dieta jest lżejsza. W większym przepływie lżejsza i w ilości mniejsza. Co nie oznacza, że jak jest ona ciężka, smażona i tak dalej, to już jest zacisk taki, że to po prostu jest bardzo, bardzo duże dno. Nie, nie o to chodzi. Każdy zaciska się tak, jak jest wdech i wydech. Jest na swoim etapie rozwoju duszy i, i nie ma lepszego ani gorszego etapu. Po prostu każdy jest w swoim momencie wspinania się czy schodzenia.
e, rozpraszania się czy ściskania się. Także, kochani, to jest takie fajne zobaczyć poprzez dietę, jak my funkcjonujemy, gdzie my jesteśmy. I co jest ciekawe, że przy tych różnych ideach rozwoju może być też tak, że ta chęć przepływu, rozluźnienia yy, staje się zaciskiem i blokowaniem, gdy nasze tworzenie, nasze jedzenie wypływa z tego, że my mentalnie przyjmujemy jakiś pogląd w imię zdrowia, u podstaw czego jest lęk przed chorobą, w imię czegoś tam, że taka moda, że z ego my próbujemy coś zrobić, wsadzić siebie w jakiś styl życia. Bo wszyscy są wegetarianie, a tutaj taka dieta owocowa, więc ja też będę na owocach czy wegetarianinem. I, i kiedy to mentalnie, z mentalnego takiego poziomu wypływa ta intencja, to, to zamiar, to możemy pewne rzeczy robić, robić i może być w tym jakiś sukces, ale w pewnym momencie nas wywali. To jest ciekawe, ja to obserwuję u wielu, że yy, i też u siebie obserwowałem, że jeżeli ta tendencja wypływała z tego, że ja chciałem jakiś być i mentalnie obraz sobie przyjmowałem, a nie wypływało to z mojej esencji, z mojej duszy, z tego, co yy, głęboko chcę wybrać dla siebie poprzez komunikację z innymi przestrzeniami, więc yy, następowało właśnie takie coś, że trwałem czymś, coś się działo, ktoś był na tej wegetariańskiej diecie, a nagle zaczyna chorować. E, czy na tej owocowej nagle zaczyna chorować. Bo gdzieś tam było spychany rodzaj pewien napięcia e, w imię tego, że ja chcę być w najlepszej diecie. Nie ma lepszej, gorszej. Jest po prostu etap duszy, który chce doświadczać i przejawiać się poprzez przepływ, który jest bardziej zaciśnięty lub bardziej rozluźniony. Może brzmi to skomplikowanie, może dziwnie, ale chciałem, potrzebowałem się tym z wami podzielić. To jest takie dosyć istotne i ważne w tym, żebyśmy mogli sobie spojrzeć na te wszystkie elementy związane z przepływem i zastanowić się, jak to wygląda w moim życiu. Jest ciekawe to, że właśnie jedzeniem sterujemy wibracjami naszego ciała.
Jedzeniem możemy też, my wybieramy przestrzenie wibracyjne, które w taki, a nie inny sposób wibrują. I przez to się komunikujemy. I tak naprawdę podążanie za swoim takim, można powiedzieć, wewnętrznym wiatrem powoduje to, że my dbamy o ten wewnętrzny ogród, a zarazem tworzymy wyborem tego ogrodu to, gdzie, w jakich, z jaką przestrzenią się chcemy komunikować. Tak więc jedzenie to jest jeden z elementów związanych z komunikacją, z przepływem, z tym wszystkim, co się dzieje w tych interakcjach, w relacjach z życiem. Dobrze, to tyle, to ogólnie namieszałem, namieszałem i wymieszałem. Najlepszego dla Was. Trzymajcie się, hejka. No, kochani, jeszcze chciałbym dodać to, że to, jak wybieramy, co wkładamy do siebie lub nie wkładamy, to też w tym, w ten sposób my tworzymy naszą rodzinę. Na dłuższą metę, kiedy będziemy się odżywiać czymś, co bardziej nas, co będzie świadczyło o większym rozluźnieniu niż napięciu, to gdy takie dwie osoby, jedna odżywia się czymś cięższym, a druga czymś lżejszym, to w pewnym momencie te drogi będą się naturalnie rozchodziły. Te wibracje, te poziomy wibracji nie będą się ze sobą nakładały, nie będą miały wspólnej przestrzeni. Tak długo jak, jak jest ona wspólna, to wtedy następują jakieś interakcje. Dlatego jak istotne jest to, że kiedy my przebywamy w różnych przestrzeniach, to dobrze sobie zadać pytanie, czy, czy chcę być w tych przestrzeniach, czy nie. Czy to jest moim głębokim ze mnie wyborem z wewnątrz. Bo kiedy w imię czegoś chcemy usilnie być w jakiejś przestrzeni i utrzymać jakiś rodzaj diety, który tak naprawdę nie rezonuje z tą przestrzenią, to będzie w nas konflikt, napięcie i będą problemy z tego wynikały zdrowotne, emocjonalne, rodzaje zapaści. Będziemy potrzebowali e, takich chwil resetu mocnego dla siebie. To jest tak, że jak idziemy w przestrzeń, gdzie jest inna wibracja, To żeby złapać z nią rezonans, potrzebujemy w jakiś sposób upodobnić się z tą przestrzenią. Ale znając to, że to upodobnienie jest tylko na chwilę ku komunikacji, to potem naturalnie potrzebujemy resetu i, i można powiedzieć yy, odciążenia się. Czyli po prostu, mówiąc najprościej, wysrania tego wszystkiego, co nas obciążyło. A to są w ogóle takie tematy, które można by byłoby snuć i snuć i jest naprawdę mnóstwo różnych doświadczeń. Każdy z nas przeżywa to na swój sposób. Co się sprowadza w dużym stopniu do słuchania samego siebie. W sensie, co ja pragnę, co ja chcę, tak głęboko z siebie, dla siebie, wewnątrz. Nie co ja pragnę na zewnątrz, bo to zawsze się jest w takich tendencjach porównywania, że umysł coś mierzy, chce tak, to lepsze, to słoneczne, to deszczowe, tutaj wygodniej, tutaj mniej wygodniej. Nie. Chodzi o takie głębokie e, rozświetlenie się w sobie i wybieranie siebie, dbając o ten swój wewnętrzny ogród. A przez to e, komunikując się z tym, co chcemy wybrać. I można powiedzieć inaczej, tak odwracając, że wybieramy to, co na zewnątrz, tak naprawdę wyborem tego, co jest w nas, do wewnątrz. Inaczej. To, jak dbamy o swoje wnętrze, o swój wewnętrzny ogród, tak też wybieramy to, co jest na zewnątrz. Jeżeli szukamy wyboru na zewnątrz, patrząc coś, żeby z czymś się zjednoczyć, porównać, to naturalnie będzie wnętrze też chciało za tym podążać. Ale jeżeli to nie jest z usłyszanym, usłyszaną prawdą wnętrza, to pojawi się konflikt. I chyba jeszcze bardziej namieszałem, co? Dobrze, kochani, pomieszałem, pomieszałem i znowu to, co powiedziałem, także yy, najlepszego dla Was. Hejka.